Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku poświęconemu tworzeniu kolekcji gier na konsolę PlayStation 3. Nie dalej jak niedawno, bo kilka odcinków temu, jeden z widzów spytał mnie, czy planuję jakiś odcinek specjalny. Zgodnie z prawdą odpowiedziałem mu, że tak, ale wtedy byłem w trakcie kompletowania jego bohaterów. Szczęśliwie wszystkie zamówione gry mam dziś już u siebie, zatem możemy zaczynać pierwszy w historii świata przegląd gier, których właściwie już nie ma. Moi drodzy, na początek proponuję wykąpać się we krwi. Nie przyglądając się zbyt uważnie okładce gry, można mieć wrażenie, że ta jest inspirowana walkami gladiatorów rodem ze starożytnego Rzymu. I faktycznie tyle tylko, że bardziej spod znaku Mela Gibsona niż Russella Crowe. Chodzi o to, że faktycznie gra polega na walkach gladiatorów, jakie miały miejsce w starożytności, tyle tylko, że w settingu Mad Maxa. Oto stają naprzeciw siebie chłopy i nadupiają się w myśl staropolskiej maksymy Last Man Standing. Akurat dziś trudne to nie jest, bo gra okazała się klapą i kiedy ją włączysz, może się okazać, że poza tobą nie ma w niej nikogo i z automatu jesteś zwycięzcą. Internety mówią, że da się w to grać z botami, ale mnie udało się włączyć tylko Practice Mode, gdzie niestety nie było mi dane urwać żadnej głowy. A wiedzieć wam należy, że kiedyś działy się tu takie rzeczy. Gra odrobinę przypomina taką niewydaną grę z pierwszego PSX-a. Jeśli pamiętacie jej tytuł, dajcie znać w komentarzu, bo ja, żeby zmotywować was do generowania ruchu na kanale, właśnie zasłaniam się tymczasowym Alzheimerem. Dziś nie będziemy rozwodzić się na temat stanu pozyskanych egzemplarzy, bo musielibyśmy siedzieć tu do rana. Zamiast tego proponuję krótkie migawki, abyście sami ocenili kondycję naszych chorych antylopek. W przypadku pierwszej gry sprawa jest prosta, bo to nówka w folii, więc nie ma za bardzo czego oglądać. Nadmienię jedynie, że to co widzicie to dość rzadki przypadek gry na PS3, która posiada rating zarówno w systemie PEGI, jak i znienawidzonym przez zbieraczy USK. Według mojej wiedzy jest to jedyne wydanie i nie należy się go bać, ponieważ posiada język angielski zarówno w grze, jak i na okładce. Przechodzimy do zestawienia cenowego. Tak jak zdecydowaliście w ankiecie, zostajemy przy kwotach zawierających koszt przesyłki, ale poczyniłem pewne zmiany, szczegóły w trakcie. Tradycyjnie zaczynamy od Allegro, gdzie znalazłem jedną nówkę w folii za jedyne 410 zł. No chyba że mamy smarta, to bez tej dychy na końcu. Na OLX nie znalazłem ani jednej sztuki. Na Vinted również, ale jest jedna używka w bundlu i gdyby kupić taki zestaw i rozłożyć koszty, to wyjdzie na to, że krwawą łaźnię możecie sobie urządzić za 107 zł. W Ceksie nówek nie sprzedają, więc oczywistym jest, że nie ma. Tak w jednym, jak i w drugim. Na eBay nówki są po 325 zł z wysyłką i tu pierwsze zastrzeżenie z wysyłką do Polski. W archiwum Allegro nie znalazłem wpisu, z którego wynika, że ktoś kiedyś nabył nówkę.
Ja kupiłem jakiś czas temu kilka sztuk na eBay od włoskiego resellera i wyszło jakieś 100 zł za sztukę. A wiedzieć wam należy, że był to czas, kiedy Włosi wyprzedawali tego całe kartony. Gra jest nowa, więc bez żadnych wątpliwości wrzucę ją za chwilę na półeczkę. A tymczasem poznajmy drugiego martwego bohatera. Z ziemi szybujemy wprost w przestworza. Przed nami Warhawk. Nie wiem, czy wiecie, że gra jest remake'iem gry o tym samym tytule z pierwszego PSX-a i jednocześnie prequelem wydanego w 2012 roku Starhawka. Okładka gry wyraźnie wskazuje, że jest to gra wyłącznie awiacyjna, ale ta szalona wizja wydawcy popełniona rękami grafika ewidentnie wprowadza w błąd, bo w grze sterujemy nie tylko samolotami, ale proszę pana, ludzik może być i czołg też może być. Jak nic pasują tu słowa klasycznej piosenki: biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu, w ruchu wypoczywać. Mamy dwie drużyny, czerwoną i niebieską oraz klasyczne do bólu tryby, takie jak Deathmatch, Team Deathmatch czy Capture the Flag. A dalej to już wiecie, co z tym zrobić. W 2019 roku Sony zamknęło oficjalne serwery, ale społeczność znalazła sposób, by przedłużyć żywotność gry. Z tego wynika, że ta musiała być całkiem przyzwoita, skoro po latach ludziom chciało się jeszcze przy niej dłubać. Nie wiem, nie znam się, ale szanuję. Podobnie jak w pierwszym przypadku, nie będziemy skupiać się na stanie egzemplarza. Oczywiście jak zwykle zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, by zakupić najładniejszą sztukę w możliwie jak najlepszej cenie. Czy się udało? Ocencie sami. No to teraz na tapetę bierzemy bojowego jastrzębia i sprawdzamy, czy coś nas zaskoczy w kwestii cen. 18 zł na Allegro za pudełko z martwą grą to zdaje się być sporo, ale od razu zdradzę, że to nie jest zła cena, bo na takim OLX-ie w tej chwili 3 dychy z wysyłką trzeba dać, a na Vinted jest jeszcze drożej. Na dobrą drogę sprowadza nas cex, zrównując się cenowo z Allegro. W ceksie angielskim podobna sytuacja. Niestety najdrożej jest na eBay, gdybyśmy chcieli, aby jastrząb przyleciał prosto pod naszą wycieraczkę. W archiwum jest wpis, z którego wynika, że na Allegro gra kiedyś kosztowała 5 zł. I tu poczynię kolejne zastrzeżenie, że z tego 4 zł to koszt listu poleconego, jakim w okolicach 2012 roku zwykło się wysyłać gry. Pozwólcie, że odtąd ten koszt będę ujmował we wszystkich ofertach archiwalnych. Ja za Jastrzębia zapłaciłem 25 zł, ale nie dlatego, że jestem zbierackim frajerem, choć czasami jestem, lecz dlatego, że chciałem mieć pewność, że to, co do mnie przyjdzie, będzie w przyzwoitym stanie. I tak się składa, że jest, a przynajmniej tak mi się wydaje. Gra wędruje na półeczkę i tam pozostanie do momentu, w którym zmieni właściciela, ale póki co właściciela zmieniła inna gra, trafiając w moje lepkie łapy prosto z ojczyzny Włada Palownika. Moi drodzy, oto Strażnicy Śródziemia, chyba najciekawsza rzecz w dzisiejszym Pożal się Boże odcinku.
Czym jest, a właściwie czym była ta gra? To tolkienowska, agresywna odpowiedź na League of Legends, czyli jedną z najbardziej popularnych gier typu MOBA. Na zamkniętych arenach przypominających mapę strategii czasu rzeczywistego gracze naparzają się w formule 5 na 5, a bohaterami gry są postacie z Władcy Pierścieni, czyli znajdziemy tam te wszystkie Gollumny, Arathorny, Gandalfy i Saurony. O ile prasa grze wystawiła wysokie noty, to ostateczny wyrok wydali użytkownicy, nie tworząc na tyle silnego community, aby tytuł ten był w stanie dłużej przetrwać. Sprzedawca, od którego chciałem kupić grę, stwierdził, że mi jej nie sprzeda, ponieważ kod w pudełku przeterminował się lata temu i chciał wycofać ją ze sprzedaży. Dopiero kiedy skłamałem, że jestem turbofanem Hobbitowa i chciałbym takie pudełko postawić sobie na półeczce, zgodził się na sprzedaż. W przeciwnym razie śmieć ze Śródziemia wylądowałby tam, gdzie jego miejsce, czyli na śmietniku. Spójrzcie, co przysłał mi sam Dracula. Egzemplarz wygląda całkiem przyzwoicie. To, co wyróżnia go spośród reszty, to tekturowy krążek z kodem zamiast płyty. Zazwyczaj unikam kupowania kopii niefizycznych, ale ponieważ na PS3 takich rodzynków jest kilka, uznałem, że paradoksalnie warto je mieć na półeczce. Guardiansi to dość osobliwy przypadek, dlatego sam jestem ciekaw, ile takie coś może kosztować na rynku wtórnym. Póki co ciężko stwierdzić, bo na Allegro ani jednej sztuki. Na OLX jest jedna, ale niezbyt szczegółowo opisana. Za to cena jest bardzo konkretna i wyraża się w 145 zł. Na Vinted brak. W kraju, gdzie rozum śpi, postawili ceksa, a w tym ceksie strażników Śródziemia nie uświadczysz. Podobnie zresztą jak na Wyspach Brytyjskich. Na eBay najbardziej opłaca się kupić wydanie NTSC, ale może niekoniecznie z wysyłką do Polski, bo trzeba będzie zapłacić 125 zł, z czego blisko połowa to koszt transportu. Wyobraźcie sobie, że na Allegro kiedyś chodziły nówki po 39 zł. Przypominam, że w tej archiwalnej cenie wliczona jest przesyłka z epoki, czyli 4 zł za list polecony. Ja kupiłem puste pudełko z przeterminowanym kodem za 50 zł z wysyłką i w zależności od punktu widzenia była to turbo głupota lub całkiem udany zakup. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Gra za moment stanie sobie na półeczce, przytulając się do kolegów i koleżanek ze swojego uniwersum, a my z tolkienowskiej bajki przenosimy się prosto do bajki, jaką opowiedziało nam Sony o epickich bitwach dla nawet 256 graczy. Szanowni Państwo, oto MAG, a może MAG. Chyba jednak to drugie, bo o ile tytuł czytany razem sugeruje, że wciąż pozostajemy w klimatach fantasy, to rozszyfrowanie skrótu prowadzi nas do Massive Action Game, czyli epickiego shootera FPS utrzymanego w konwencji współczesnych konfliktów zbrojnych. Twórcy na zapowiedziach obiecali niespotykane dotąd online'owe bitwy liczące setki graczy. Ponoć gra nawet trafiła do Księgi Rekordów Guinnessa, lecz to niestety nie wystarczyło, aby po 4 latach Sony nie wyłączyło serwerów. A szkoda, bo ponoć był to całkiem solidny shooter. Miał co prawda swoje błędy, ale pod wpływem wprowadzonych rozwiązań podobno wyprzedzał swoje czasy. Gwoździem do trumny okazał się wysoki próg wejścia, sprawiający, że casuale nie dali się wciągnąć na dłużej i tym samym dali sygnał wydawcy, że trzeba powoli zamykać ten bajzel.
Co ciekawe, Mag zamknął się w tym samym roku, co podobna do niego gra powstała 2 lata wcześniej. Pewnie niektórzy już wiedzą, co to jest, ale bardzo proszę, jeszcze nie wypowiadajcie tytułu na głos. A teraz skromny slideshow ze świeżo nabytym egzemplarzem w roli głównej. Jedyne, na co warto w tym przypadku zwrócić uwagę, to amerykańska wersja okładki zdająca się być utrzymana w nieco bardziej futurystycznej formie niż jej europejski odpowiednik. Jakoś tak to jest, że zarówno wydania NTSC-U, jak i NTSC-J bardziej intrygują od strony graficznej. Dajcie znać, czy też podzielacie ten pogląd, a tymczasem przejdźmy do zestawienia cenowego. Jeśli chodzi o Maga, nie ma tu szczególnie zawirowań na rynku wtórnym. Jest to raczej cenowy plankton, o ile nie zależy Wam na wydaniu NTSC z alternatywną okładką. Na tę chwilę takiego wydania nie znalazłem w rodzimych ogłoszeniach, a na eBay z wysyłką do Polski to się tak średnio opłaca, bo znów sporą część tej kwoty stanowi koszt transportu. Co ciekawe, kiedyś na Allegro można było trafić takie wydanie i najtańszą sztukę wypatrzyłem w archiwum za 12 zł. Moje polowanie zakończyło się tym, że musiałem oddać 29 strzałów, aby amerykański Mag mógł znaleźć się na półeczce. I znowu, może to i dużo jak na niesprawną grę, ale jeśli uznamy, że odrobina egzotyki na półeczce nie zaszkodzi, to cena przestanie wydawać się przesadzona. Mag w wydaniu US ląduje na półeczce, a my kontynuujemy amerykańską przygodę. Jak możecie zauważyć po kodzie ESRB, nie tylko gra jest w wydaniu amerykańskim, ale wybitnie amerykańscy są też jej bohaterowie, a właściwie superbohaterowie. Droga widownio, oto DC Universe Online. Pomysł, aby wcielić się w jedną z postaci uniwersum DC i nawalać innych, wydaje się być całkiem fajny. Jednakże zanim zaczniesz grę, dowiesz się, że nie pograsz żadną znaną ci z kart komiksu postacią. Zamiast tego musisz stworzyć sobie własnego superbohatera, a tych znanych i lubianych spotkasz tylko wykonując dla nich misje. Zasadniczo frakcje są dwie: ekipa Supermana i banda Jokera. Zdecyduj, po której jesteś stronie i jazda. Tylko nie rozpędzaj się zanadto, bo maksymalny level wbijesz dość szybko i może się okazać, że nie za bardzo jest tu jeszcze co robić. A szkoda, bo grafika choć dziś nie robi wrażenia, na premierę cieszyła oko, a spora część problemów wieku niemowlęcego została wyeliminowana. Gra miała to nieszczęście, że ukazała się także na konsolę nowej generacji i w pewnym momencie twórcy uznali, że porzucą PS3, by rozwijać i doskonalić wersję na PS4. To smutne zdarzenie miało miejsce w 2018 roku, co oznacza, że na naszej ulubionej konsoli superbohaterowie ratowali świat przez 7 długich lat, by w końcu przejść na emeryturę, lądując na półeczce niejednego zbieracza, o ile ci w ogóle są zainteresowani posiadaniem gier, w które nie bardzo da się grać. Zanim przejdziemy do cen, obejrzyjcie w ciszy to, co udało mi się kupić.
DC Universe nie należy do grona szczególnie unikatowych, co ma swoje odzwierciedlenie w cenach. Nie zrobię tu rozróżnienia na wydanie PAL i NTSC, bo okładka różni się jedynie systemem ratingowym. Zwróćcie uwagę, że to kolejna gra MMO, która nie jest dostępna w Ceksie. Ciekawe, czy Cex świadomie wycofuje się ze sprzedaży gier już niedziałających, mimo że są to kompletne wydania fizyczne. Ponownie zakup na eBay jest najmniej opłacalny, ale gdybyśmy wysyłkę zamiast do Polski skierowali do znajomych lub rodziny w UK, to wtedy cena zrównuje się z Polską. W archiwum Allegro znalazłem najtańszą kopię za 12 zł, przy uwzględnieniu symbolicznych 4 zł za przesyłkę poleconą. Co się zaś tyczy mojego zakupu, muszę przyznać, że na chwilę opuścił mnie patron okazji Święty Janusz i trochę przepłaciłem. Jednak nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, tym bardziej, że fundusze zamiast na nabiał poszły na kolejną grę. Znowu wracamy do tematów militarnych. Umiłowani bracia i siostry, oto SOCOM Confrontation. To pierwsza odsłona znanej serii, która została stworzona z myślą o użytkownikach PS3 i jednocześnie pierwszy SOCOM, którego całkowicie pozbawiono trybu singlowego. Może nie ma tu zbyt wiele fabuły, żeby nie powiedzieć, że nie ma jej wcale, ale jedno jest pewne. Tu po prostu siły specjalne walczą z terrorystami i jak na Socoma przystało, akcja jest ukazana z perspektywy trzeciej osoby. Niestety, jak to czasem bywa, gra na premierę wyszła mocno niedopieczona. Niedopieczona do tego stopnia, że nie dość, że zawierała błędy krytyczne uniemożliwiające grę, to nawet nie posiadała elementów rozgrywki, o których była mowa zarówno na okładce, jak i w manualu. Co prawda później wprowadzono poprawki, ale to nie wystarczyło, aby ostatecznie branża nie uznała SOCOM Confrontation za porażkę. Nie bez znaczenia okazał się także brak implementacji trofeów. Te zostały dodane później i nawet odnotowano całkiem spory przypływ użytkowników, lecz najwyraźniej grze i tak przeznaczone były mroki zapomnienia. I coś w tym jest, bo nawet jeszcze nie skończyłem mówić, a już zapomniałem o czym. Pamięć odświeży mi nasz egzemplarz, bo jak wiadomo zawiera tytuł gry. Tym razem to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to zmięty papier okładki. Niestety to często zdarza się przy wydaniach NTSC i nie wynika z zaniedbań poprzednich właścicieli, lecz jest to immanentna cecha wynikająca z zastosowania cienkiego papieru. Mamy tu jeszcze nieco uszkodzony grzbiet, co sprawi, że nie będę mógł spać, dopóki okładka nie zostanie podmieniona. A poza tym jest ok, więc zaraz przechodzimy do zestawienia cenowego. Wydanie amerykańskie Socoma jest u nas rzadziej spotykane i póki co na Allegro nie znalazłem ani jednej sztuki. Na OLX również. Na Vinted jest kilka kopii, a najtańsza z nich kosztuje 47 zł z wysyłką. W polskim Ceksie gra jest dostępna za 23 zł przy założeniu, że trafi się wydanie NTSC. W Ceksie brytyjskim gra nie figuruje w katalogu, a może po prostu nie udało mi się jej znaleźć. Jeśli chcesz sprowadzić sobie grę z eBaya, to nie bardzo się opłaca. W okolicach roku 2014 Siły specjalne można było nabyć za symboliczną piątkę. W przypadku mojej przygody z polowaniem na Sokoma stanęło na dwóch dychach, ale ocenę tego, czy było warto, pozostawiam wam. Kolejna gra widmo trafia na półeczkę, a my powoli zbliżamy się do końca. Dużo dziś mówimy o śmierci w kontekście martwych gier. Kolejny tytuł traktuje tematy ostateczne z przymrużeniem oka. Mili Państwo, oto rośliny kontra zombie i ogródkowe działania zbrojne. Czy to nie jest trochę tak, że elektronicy próbowali stworzyć Battlefielda w świecie roślin broniących ogródka przed inwazją zombie? W końcu silnik gry i zasada jest ta sama. Może chodziło tylko o to, żeby pod przykrywką kwiatków przyciągnąć milusińskich do ekranu, a następnie trzymając ich w kajdanach uzależnienia w naturalny sposób przekonwertować po latach na prawdziwe maszyny do zabijania, zwane potocznie żołnierzami. Może tak, może nie. Foliowa czapka na mojej głowie lekko się chwiała, kiedy łaziłem kwiatkiem po pustym podwórku na próżno wyczekując innych graczy. Oglądany gameplay na to nie wskazuje, ale wygląda na to, że dziś wszystkie dzieciaki już wyrosły albo dawno przeniosły się do drugiej części gry, pozostawiając po sobie w Garden Warfare jedynie wiatr hulający po opustoszałym sąsiedztwie. A co ciekawego możemy napotkać przy oględzinach gry od EA? Niewiele, bo ta niczym się nie wyróżnia, chociaż zgięta na pół ulotka zamiast pełnowartościowego manuala zasługuje na negatywne wyróżnienie. Niestety elektronicy tak mają, więc nie ma co płakać. Jeszcze kilka sekund soczystego slideshowu i przechodzimy do tak bardzo przez nas lubianej strefy Janusza. Przypomnę tylko, że zgodnie z waszym wyborem w ankiecie ceny zawierają koszt wysyłki i opłaty manipulacyjne. Chyba nie skłamię, jeśli powiem, że na tle całego tego planktonu martwych gier multiplayerowych PvZ kosztuje najwięcej. Regularne ceny to jakieś 3 dychy, wobec czego wszystko poniżej wydaje się być okazją. W tej chwili najlepszą ceną może pochwalić się Vinted, choć CEX brytyjski nie pozostaje w tyle. Oczywiście to w wielkim uproszczeniu, bo wiadomo, jak ktoś szuka, to i za darmo znajdzie. Natomiast moje poszukiwania zakończyły się umiarkowanym sukcesem na poziomie 21 zł, co przynajmniej jest najniższą ceną w całym zestawieniu. No dobrze, pora na ostatniego herbatnika z porcelanowego talerzyka babci Gertrudy. Gra choć kolorowa, maluje nam niezbyt wesołą wizję przyszłości. Moi drodzy przenajlepsi widzowie, oto bunt stawiający opór. Defiance to trzecioosobowy shooter MMO związany fabularnie z serialem emitowanym niegdyś na amerykańskiej stacji Syfy, ale wbrew pozorom nie chodzi o zmiany skórne spowodowane zapaleniem gruczołów łojowych, lecz o kanał dla fanów science fiction. Twórcy wymyślili sobie, że gra z serialem będzie się przenikać. Gracze mogli brać udział w wydarzeniach z serialu i spotykać jego bohaterów. A jest to o tym, jak Ziemia z niedalekiej przyszłości została poddana inwazji kosmitów, a jej flora i fauna wymieszały się z organizmami przywiezionymi przez obcych. Ludzie jakoś tam sobie z nimi koegzystują, rywalizując przy tym o zasoby.
My wcielamy się w poszukiwacza artefaktów, ale mało to jest ważne, bo jak przystało na MMO, chodzi po prostu o to, żeby drzeć ryja na innych graczy, zabijając ich cyfrowe awatary, bądź samemu być przy nich eksterminowanym. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem tę grę, ucieszyłem się, że odkryłem kolejny trzecioosobowy shooter na naszą ulubioną konsolę, ale jak się dowiedziałem, że to multiplayer only, to od razu stwierdziłem, że półeczka to jedyne odpowiednie miejsce dla tej gry. Pozycja znalazła się w naszym zestawieniu, bo oficjalnie jest martwa od 2021 roku, ale podobno w kwietniu przywrócono pecetowe serwery, zatem nawracajcie się i wierzcie w zmartwychwstanie. Mam tutaj taki oto niegrzeszący wybitnym stanem średniaczek. Trochę się naciąłem, bo sprzedawca zapewniał o wybitnym stanie gry, a tymczasem jest to takie mocne 3 na 5 i niech sobie będzie. Może kiedyś się podmieni, a jak nie, to też dobrze. Nie przedłużając i tak już przedłużonego odcinka, przechodzimy w świat wielkich pieniędzy. Ostatnie dziś zestawienie cenowe, zatem zróbmy to jak należy. Na Allegro grę można kupić za 44 zł i uwaga, jest to nówka w folii, angielskie wydanie. Zwykłą używkę natomiast bez problemu znajdziecie na OLX-ie i tam zapłacić nam przyjdzie 31 zł. Podobnie rzecz się ma na Vinted. Znowu potwierdza się teza, że cex nie handluje zwietrzałymi grami. Zakup gry na eBay jest jak najbardziej możliwy i w tym przypadku nawet znośny, chociaż wciąż najmniej opłacalny. No chyba że zamówimy do kraju, z którego pochodzi ogłoszenie. Archiwum Allegro mówi, że kiedyś grę sprzedawano po 5 zł, mimo że ta w 2014 roku przeszła na model free to play. Ja kupiłem grę za 23 zł, ale zamiast przyjanuszyć gdzieś w krzakach na porządną okazję, w pośpiechu kupiłem egzemplarz, co by mieć materiał do odcinka. I to by było na tyle. Gra wędruje na półeczkę, a my przechodzimy do tradycyjnego podsumowania. Tym razem nie trzeba na siłę wyszukiwać motywu przewodniego, bo widać jak na dłoni, że były nim gry, które umarły śmiercią naturalną. Jeszcze niedawno tętniły życiem, a dziś jedyne, na co możesz liczyć, to samotny spacer wśród opustoszałej scenerii, o ile gra będzie chciała pokazać coś więcej poza komunikatem o błędzie połączenia z serwerami. Z drugiej jednak strony tytuł i miniaturka tego filmu mogą być odebrane jako nieudolny clickbait, bowiem niektóre z tych gier zostały przywrócone do życia przez diehard fanów i wbrew ogłoszenia ich śmierci jakoś tam nadal żyją. Celowo w zestawieniu nie znalazły się jeszcze dwa konkretne tytuły i ciekaw jestem, czy będzie Wam się chciało wspomnieć o nich w komentarzu. Tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny jakże wybitny odcinek spod znaku zbierania śmieci zwanego przez wyparcie kolekcjonerstwem. A zatem trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego, dej Boże zdrowie. Jeszcze kilkanaście minut temu na półeczce leżało okrągłe 430 gier na konsole PlayStation 3, ale przypływ 8 umarlaków na plastikową wyspę samotności sprawił, że kolekcja liczy już 438 sztuk.